I ja wjeżdżająca, nie patrząca na przepaść. Dotarliśmy. Lala.
To jest niemożliwe. To są wszędzie barierki, ona się boi.
I uwaga, ja chciałam bardzo pojechać e, kolejką, powiedziałam nawet, że no już dam radę. Przezwyciężę swój lęk, najwyżej będę siedzieć na ziemi. A Wojtek powiedział, nie, to nie to, chodźmy dalej. <laughs> I okazało się, że już idziemy pieszo tam.
Jedziemy chyba dalej. Damy radę.
Więc przetestujemy kondycję naszego kulturysty.
Z bólem, ale dalej. Jest na razie średnio.
Ale ogólnie to mamy szybkie tempo, misiu, zamiast pójść spacerkiem, to my...
No idziemy bardzo szybko.
No, jesteśmy sportowcami.
Przesadzamy. Tak.
Widać nasz cel, krzyż. Nie wiem, czemu to był Wojtaszka cel, ale był jego celem. Więc idziemy. Teraz dobrze, że z górki, bo moje łydki to już yy, płaczą. Tam byliśmy i przyszliśmy tutaj do świętego miejsca jakiegoś. A tam jest za krzakami Barcelona. W ogóle do vloga nie nagraliśmy, że mi się oświadczyłeś.
Kochani, przed chwilą była rzecz wielka. Mam nadzieję, że uda się wstawić e, jakieś wstawki do tego filmu.
Ale to podsumujemy później, teraz y, czas ważniejsza.
Natomiast, natomiast jesteśmy teraz w Five Guysie. Wróciliśmy tam, gdzie byliśmy wczoraj i jemy znowu burgery. Natomiast moja kobieta powiedziała, że po wczoraj ten burger ją uderzył do głowy, więc ona ma hamburgera w wersji little.
Natomiast mnie w ogóle nie uderzył, więc mam hamburgera w wersji większej. Czy widać różnicę? Nie widać.
Ej, może to bardziej wygląda na dużego.
Ogólnie różnica jest taka, że...
Tak, patrz, widzisz?
A, racja. Czyli to jest twój little.
A, no. To jest little, no właśnie.
Różnica jest taka, że ja mam dwa mięsa, ty masz jedno.
Ale patrz, nie no.
Nie no, jest różnica.
Jest różnica.
Także świętujemy to, co się zdarzyło przed chwilą, e, a o wszystkim dowiecie się za chwilę, zaraz potem, ale jest fajna sprawa, więc świętujemy.
<laughs> By było.
Destynacja numer dwa, Taco Bell. E, my po prostu świętujemy. Po prostu świętujemy, więc dzisiaj diety nie ma.
A ta kozy?
Z kurczakiem.
Źle.
Z czym?
Z narzeczoną.
A, narzeczonego. Pierwszy błąd narzeczonego.
Kolejne miejsce świętowania ringa.
Nasza knajpa, San Miguel. Jesteśmy tutaj trzeci dzień i trzeci dzień jesteśmy w tej samej knajpie wieczorem. Jest tutaj pysznie, także świętujemy. W ogóle my świętujemy tylko jedząc, ale tacy już jesteśmy. Także ziemniaczki, także stek, e, także zamówię co?
E, ośmiorniczkę.
Ośmiornicka. E, sangria, cola zero, idealnie.
Sangria dla mnie, dla Wojtaszka cola zero.
Świętujemy dalej.
Przyszła moja ośmiornica, chlebek, który miał być zamiast frytek i nasz piękny steczek.
Od tego rosnę, od tego tyję.
Od papryczek.
Pali mnie morda. <laughs>
Moi drodzy, dzień meczowy drugi. Idziemy sobie na mecz dzisiaj pieszo. Proszę bardzo, jestem obrędowana jak tylko mogę. Oczywiście obrędowana jak tylko <laughs> mogę. No i idziemy sobie na meczyk. Ale patrzcie, w jakich pięknych widoczkach. Dzisiaj znowu przyszliśmy w moje ulubione miejsce i dzisiaj serki.
Sok.
Oceń misiu, Pysiu.
Dzisiaj wziąłem ostrego kurczaka. Nie jest ostry, ale dobry.
Pokaż w środku.
Wow. Ale to ładnie wygląda. I idziemy do naszych przyjaciół, yy, ptaszków ukochanych. I uwaga, tu gamba.
Wielkie krewety.
Ale z ogonkami mi się pamięta, tego się nie je.
Okej.
Gdzieś tu dupnąć. Proszę bardzo, nasz y, fitnessowiec je tłuste krewety. I teraz czas na uzupełnienie białeczka.
O, cała pierś kurczaka. Trochę bagietki, sałatka lodowa i ketchup.
Smacznego, panie narzeczony.
Dobra. Spoko, rozumiem. Szkoda, bo czekam na twoje maile, bo chciałbym, żebyśmy w końcu zrobili ten znaczący progres i z tą wagą odbili mocniej do góry, zdecydowanie mocniej.
Uwaga, jeden z piękniejszych parków, jakie w ogóle istnieją chyba na świecie.
To jest bardzo, bardzo, bardzo ładne. A ładniejszy ten czy Park Güella?
Nie wiem w sumie. Przez oba biegliśmy, ale ten jest ładny na maksa.
Tylko ładny. Szczególnie jedno miejsce.
I to jest to miejsce centralne. Ta woda jakoś tak zbrzydła, była ładniejsza kiedyś. Lepiej ją zapamiętałam.
No właśnie tak samo.
Zabrałam starego na plażę w Barcelonie. I proszę, piweczko dla starego też, nie Cola Zero. I ostatnio moje ulubione, zamieniłam patatas bravas na chleb z czymś pomidorowym.
Po tych zaręczynach <clears throat> trochę się zmieniam, ale spokojnie, forma Dymara wróci. Natomiast teraz uznajmy, że świętuję dzień trzeci.
I przyszły nasze paejki, znaczy Wojtaszek ma paejkę z chicken. Ja mam e, z owocami morza makaron, bo jakoś tak miałam ochotę na ten makaron. Prawda, Wojtaszku?
Tak, ale spróbuję też swojego.
Reakcja po jednym kęsie. Już.
Bardzo dobre. Nazwaliśmy to z Kinią to, że to jest potrawka mamy, ale szczerze, bardzo dobra. Co ciekawe, pierwsza taka paella, która jest aż tak słodka, natomiast dużo stafu, dużo kurczaka, dużo warzywek.
Ale słodka jest przez pomidory.
To też jest pomidory. Dużo sosu pomidorowego, <laughs> jak to mówi nasz kolega.
<laughs>
Natomiast nie, serio, bardzo dobra paella. Teraz spróbuję twojej.
To jest tak zwany standard Wojtaszka, tylko więcej sosu pomidorowego, czyli ryż, kurczak i więcej pomidorów.
Tak. A słodkie, no. Dobra, i teraz twoja ocena twojej paelli.
Ja mam tutaj ryż z kurczakiem najpierw. No tak jak powiedziałam, jest taka potrawka mamy.
Mhm.
A moje, nie wiem co to jest kompletnie, o to coś. No ja nie wiem co to jest.
A jest dobre, jest mega słone, w sensie idealne na słoność. No i idealnie doprawione.
Zaraz spróbuję, ale wygląda smacznie.
Ojej, a jeszcze czas na... na to. Ojej. Jak to wygrzebać? Jebie mo- śmierdzi morze. Teraz moją proszę ocenić.
W mojej opinii, twoja nawet smakową czuła bardziej smakuje niż ten, niż moja.
Ta, bo ta przy niej smakuje, smakuje jak potrawka mamy, nie? Przy tym mojej.
Mhm. A to bardzo oryginalne danie. E, takie kurcze nuty trochę azjatyckie, nie wiem, czy ja dobrze to trafię, ale naprawdę fajne. E, dobra przyprawa bardzo i fajne te takie e, nudle, nie? To się nazywa nudle.
Makaron, nie?
Makaron taki, no, ale naprawdę przepyszny. Pełno tego ryżu, mniej tego sosu, na bardzo na plus.
Dobra, nie? Dawaj, Wojtaszku, pokaż im, jak się ćwiczy.
Nie, teraz na masie jestem.
Pokaż, no, dawaj.
Gdyby tu była sztanga dwieście kilo, ja bym wycisnął, ale nie.
Dawaj. Dobra.
Street workout.
Dawaj, pokaż.
Dipa zrobię, ale podciągnięcie, daj spokój.
Dawaj, grubasku.
Nie, nie ma szans.
Polaki, Polaki, wróciliśmy do Mercadony, kupiliśmy sobie dosłownie bułki, szynki. Idziemy jeść.
Czy jesteś z nas dumna?
Tak, idziemy jeść w Parku Güella.
<laughs> Idziemy.
A więc nauczeni doświadczeniem, że tutaj są takie fajne miejsca z papugami, o tam właśnie uciekła, z takimi drzewkami ładnymi. No i te stoliki, nie? Więc stwierdziliśmy, że tu lepiej przyjść z wyprawką, zjeść ładnie sobie w takim widoczku.
Brakuje tylko termosa z herbatą.
No w takiej temperaturze to nie wiem, raczej zimnego piwa.
Eee, żartuję. Dobra. Lecimy z jedzeniem i idziemy zwiedzać.
Dawaj jeść. Wojtaszku, szybki ten, jak to się nazywa? Mukbang?
<laughs> Mógłbym. No bez kitu.
Tak to się nazywa.
Dobra, mamy.
Jak się czujesz, e, będąc e, moim narzeczonym trzy dni?
Eee, w sumie kocham cię tak samo cały czas.
Ej, patrz, mam prawie takie same łapy.
E, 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 kocham cię tak samo cały czas.
No.
Jesteś milsza trochę. Tak bardziej pokazujesz, że mnie kochasz.
Czy się opłacało?
Chociaż wczoraj się nabombiłaś, nie wiem, czy to kwestia, że się napiłaś, czy po prostu, że mnie kochasz. Ale to inna sprawa. Yy, nie, ogólnie jest bardzo fajnie. Bardzo mi się to podoba. Yy, I dobrze, że to zrobiłem.
Dobrze, a polecasz innym?
Zaręczyny?
Tak.
Ale po siedmiu latach.
Najpierw musicie swoją partnerkę znać. Nie bądźcie tacy, że rok się znacie i już planujecie śluby. Zamieszkajcie razem, zobaczcie, jaka, jaka druga osoba jest, czy się na to godzicie, czy nie godzicie, bo powiem wam taką prawdę życiową. Najbardziej poznacie drugiego człowieka, kiedy spędzacie z nim prawie dwa cztery na siedem. A ja tak z moją kinią spędzam, bo i z nią mieszkam, i z nią pracuję. I wiem, jaka jest po prostu. I po tych siedmiu latach po prostu byłem na to gotowy, bo byłem pewny, że to kobieta mojego życia. Natomiast znam wiele osób, które niestety się tak ze sobą spikają już po pół roku, roku czasu i potem jest niefajnie. Bo człowiek się dowiaduje o sobie nie, niektórych niefajnych rzeczy.
Za późno.
Za późno.
Dobra.
Także najpierw y, poznajcie się i potem się kochajcie.
Dobra.
E, jedzenie, jedzenie.
Przechodząc do jedzenia, ja mam szynkę hamona z tego, no, ze świni.
Ja mam cztery bułki.
Ja, to są dwie dla mnie bułki.
No, dwie dla ciebie, dwie dla mnie. I ja mam jeszcze lombo, czyli tą chudziutką e, szynkę iberyjską.
Tak, a tu jeszcze mamy z winogronem na deser.
Winogrono. No i to wszystko. Jemy i idziemy zwiedzać. czterdzieści gram białka.
Ile?
czterdzieści gram białka.
Kolejne pytanie od psychofanki. Jak ogólnie oceniasz Barcelonę?
Mm, szczerze super. Mógłbym tu mieszkać, tylko jedna rzecz, która mm, może mi być zgubna, to, że jesteśmy tutaj w e, marcu, kwietniu, nie? Czyli jest ciepło, jest bardzo fajnie. I teraz pytanie tylko, czy w lipcu, w sierpniu nie będzie tak, żebyśmy umierali. Ja kocham słońce, kocham ciepło. Natomiast e, z racji na moje gabaryty tych stu trzydziestu kilo, bałbym się, że mogę tutaj, mógłbym tutaj wykitować. Jeśli miałbym dwa cztery na siedem przy sobie klimatyzację, to okej, ale no większość czasu spędzam jednak na zewnątrz. No i nie wiem. Ja...
No nie wiem, siłownia nie jest na zewnątrz.
No dobra, siłownia. No ale mimo wszystko ta pogoda myślę, że też na długą metę może być męcząca, nie? Tak na przykład, załóżmy, patrzcie, ja chodzę na krótki rękawek, yy, chodzę na ramionczka, a tutaj Hiszpanie chodzą w kurtkach, nie?
Oślepię wszystkich.
To jest, to jest ten paradoks.
No dobra, no ale wakacje zazwyczaj masz redukcję.
No prawda. Dobra, ale mimo wszystko Barcelona przepiękne miasto, jest tam co robić, to jest najważniejsze. Yy, na pewno każdemu polecam, żeby ją odwiedził chociaż raz i sprawdził, jak jest. Yy, tak jak Madryt mi się bardzo podobał, tak no jednak mimo wszystko ta Barcelona jest w moim sercu i jednak jest piękniejsza, a możliwość jeszcze chodzenia na mecze e, mojego kochanego klubu tym bardziej sprawia, żebym chciał się przeprowadzić. Natomiast język hiszpański na razie jest dla mnie nieosiągalny, więc musiałem zacząć się go po prostu uczyć.
Dlaczego nie ściągamy? Już wiesz, jak zamówić kawę.
Wiem, jak zamówić kawę, wiem, jak zamówić piwo dla ciebie. Yy, wiadomo, no po angielsku da się dogadać, nie? Natomiast no, prowadząc tutaj treningi personalne, jednak warto, żebym ten język ojczysty hiszpański znał. Ale już nie będę pieprzył, naprawdę yy, fajne miejsce do życia, jak mi się wydaje, naprawdę fajne.
Ostatnie pytanie na dzień dzisiejszy.
Mecz, jak oceniasz mecza? Bo byliśmy na dwóch? Nie na jednym, tylko na dwóch udało nam się, bo na nasze nieszczęście ktoś umarł w Barcelonie, w tym, nie?
Z Gironą.
Medyk jakiś.
No. Byliśmy na dwóch. Z Gironą i z Osasuną. Mm, oba mecze wygrane wysoko. Trafiliśmy takie zespoły, które są nisko w tabeli, um, bo tam grzeją tyły. No i Barcelona zagrała koncert, to co mam powiedzieć. No, tak jak tamte lata dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty były dla Barcelony ciężkie, no i te mecze się kończyły różnie. Tak teraz jest taka paka, taka ekipa, że ja uważam, że w tym sezonie naprawdę ta Barcelona może powalczyć o wszystko. Także oglądało się świetnie te mecze, super klimat. Na innym stadionie, na Camp Nou, tylko na Montjuic, na Parku Olimpijskim.
No na Kępno byliśmy
No i powiem tak szczerze, no Camp Nou jest przepiękne i to robi największe wrażenie, natomiast paradoks jest taki, że ten Park Olimpijski, Stadion Olimpijski jest praktycznie tak samo duży jak Stadion Narodowy.
trzy lata temu.
I robi naprawdę fajne wrażenie, natomiast no mówię, nie porównując mnie tego do e, Camp Nou. Natomiast emocje świetne. Na pewno ten aspekt, e, że jest tutaj dwóch Polaków, czyli Lewy i Szczęsny, jeszcze bardziej podbijał te emocje. Naprawdę fajnie było zobaczyć, jak nasz polski zawodnik w takim klubie jak w Barcelona strzela bramkę za bramką. W pierwszym meczu jedną, w drugim meczu dwie, e, jak dobrze pamiętam. E, I jest królem strzelców tych rozgrywek. No to myślę, że to się nie zdarzy przez kolejne pięćdziesiąt lat, sto lat, a może nigdy.
Nie no, szybciej syna urodzisz.
O, tak. Chyba że mój syn, nie?
Znaczy ja urodzę syna.
Tak. No nic, ale naprawdę piękne uczucie i trzeba to doceniać, co się teraz dzieje.
A to oto. Prezent zaręczynowy. Pokaż koszulkę.
O. Moja mi kupiła przyszła żona taką koszulkę. Jestem teraz bez formy, więc tak widzicie, że wyglądam średniawo, ale zrobię formę i będzie się działa.
Nasza przedostatnia kolacja. Ryba, która ma oczy. Chlebki na przystawkę. Wojtaszka paella jeszcze w drodze.
W drodze.
No, ale co? Smacznemu.
Hmm?
Smacznemu.
Smacznego.
A ja bez alkoholu pierwszy raz.
Brawo.
Coca-Cola i Cola Zero. Nie słyszymy.
Brawo.
Dziękować. No i jest i paella. Smacznego.
Dostaliśmy przystawkę i główne danie w jednym momencie. No to zjemy już ją, a potem paella.
Wróciliśmy do miejsca, gdzie byliśmy trzy lata temu. Na lunch wkurzyliśmy tym kelnerów. I proszę.
Bo wzięliśmy menu dnia, które jest jakieś dwa razy tańsze niż normalne menu, ale co my będziemy się stosować?
Nawet cztery razy bym powiedziała.
Nawet cztery razy. Więc mamy pierwsze danie, drugie danie e, piciu za bardzo rozsądne pieniądze.
Ja mam tak, rybki na przystawkę. Smażone, a ty masz
Tak jak tyle.
tagliatelle. Smacznego. Oceń.
Chciałem sobie wziąć w miarę fitnessowe danie, zapomniałem, że to jest tłuste danie.
Makaron z serem masz po prostu. To jest bardziej mac and cheese.
No.
I co?
Taka carbonara. <laughs>
Wojtaszek pierwszy raz nie zjadł praktycznie nic.
Niedobre.
Ja u mnie to nawet nie będę tego pokazywać, bo ja akurat jadłam wszystko. Moje było mega dobre.
Moje, moje było mdłe.
Bez mięsa, bez niczego, co?
Sam ser i makaron.
I uwaga, dostaliśmy to samo. Ja zamówiłam coś innego, a dostałam e, to samo.
Koguta.
Koguta, nie? Hmm. Słabo.
Nicht gut, nicht gut.
I na deser dostaliśmy jeszcze, o, meloniksa. Uwaga, dostaliśmy jakieś ciastko, jakiś denaturat. Płyn do naczyń, nie wiem co to jest. Śmierdzącą niemiłosiernie kawę jeszcze Wojtaszkowi wylali. <laughs> Ja pierniczę. Nie, nie, nie.
Jestem złamany, serio.
Nie pijemy tego.
To był tylko dobry kurna melon, nic więcej, nie? Dramat.
A więc jesteśmy yy, bardzo załamani, bo jak byliśmy trzy lata temu, no to tak, obsługa była dziesięć tysięcy razy lepsza i to jedzenie było delikatnie lepsze, ale yy, zapłaciliśmy osiemnaście euro za osobę, więc to jest naprawdę tanio, no ale wybierając menu lunchowe, mm, na początku dostaliśmy ogólnie normalną kartę, na to menu lunchowe to trzeba poprosić. <laughs> Poprosiliśmy pan o menu lunchowe, zabrał nam, wyszarpał nam tamto normalne i <laughs> rzucił taką zwiniętą kartkę papierową.
Ale i takim wyrzutem, jakbyśmy zrobili w ogóle coś złego, nie?
Tak, jakbyśmy coś zrobili.
I od tego momentu, jak to zrobił, nagle kurwa staliśmy się chyba biedakami, takimi przybłędami, których po prostu trzeba obsłużyć, nie? Zachował się tragicznie naprawdę ten człowiek.
Tak. Tymi talerzami to nam prawie rzucali, podając te dania. Po prostu kubek z kawą, to, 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 to był jakiś gigahit, nie? Jakiś brudny w ogóle, ta kawa śmierdziała. Nie, to była masakra. Masakra, masakra.
I boli mnie brzuch na koniec wszystkiego.
Jeszcze y, pada deszcz. Czuję się kurwa jak w Anglii, a nie jak w Barcelonie.
Nie. Ech.
Ale jak już czujemy się jak w Anglii, to jedziemy do Primarka?
No, musimy.
Nie no, żartuję.
Jedno wylałem.
Zapomniałeś, że tak się tacy nie nosi?
Na jednej ręce.
No.
Zapomniałem.
Biłam się starszą panią o to miejsce.
Potrzebujemy chusteczki jakieś.
Ojej, kochanie, to też tam u pana. Ojej, ojej, a po co ci? Jezu, ja to wypiję. Dawaj to rozlane. I proszę, z widokiem na morze. O, tam mamy tutaj palemkę, tutaj kawunia i tu narzeczony, a tu nasze prace.
Idziemy.
I nasza ostatnia kolacja w tym miejscu. Nasza ukochana restauracja San Butu.
Powiem
Jesteśmy tu praktycznie codziennie.
codziennie, bo powiem szczerze, że to był taka przypadkowy traf, przypadkowy e, wyjście pierwszego dnia do restauracji i z perspektywy czasu, porównując do tych, tych, które szukaliśmy w necie, szukaliśmy najlepszych, to ta przypadkowa knajpa jest zdecydowanie najlepsza.
Ceny są mega dobre i smak jest cudowny.
I obsługa kelnerska jest bardzo fajna.
No, to jest naprawdę dokładnie,
Aż chce się tu wracać. Także czasami mm, dajcie się ponieść ślepemu trafowi, nie patrzcie na te takie knajpy najbardziej popularne, wiralowe i tak dalej, bo można się zdziwić.
dokładnie tak. I jemy, bo już przyszła nasza przystaweczka ukochana. I najlepsze z najlepszych krewety.
No, tylko ja je wycieram zawsze serwetką. Ostatniego dnia stwierdziłem, że jestem kulturystą. Także yy, paella oczywiście też jest, oczywiście, no to bym oszukiwał, ale dzisiaj zamówiłem sobie grillowanego kurczaka. Proszę bardzo zobaczyć. Ziemniaki są mojej kobiety, papryczki też zjem, yy, ale kurczaczek dzisiaj grillowany jest for me. Wracam do formy. Jak to się mówi, scena pro na mnie czeka, także od dzisiaj fuck, od dzisiaj dieta. Od jutra.
I widzimy się w Polsce. Już nic nie nagrywamy. Kończymy to.
No, może tam przebitkę z samolotu. No, to wszystko. Wyjazd był cudowny. Stało się tutaj na tym wyjeździe coś, co planowałem od jakiegoś czasu. Moja kobieta stała się moją narzeczoną. Także misja wykonana, Barcelona zwiedzona. Jestem bardzo szczęśliwy. I stąd pożegnanie tego vloga. Dziękuję Wam bardzo. Widzimy się w kolejnych vlogach już na, na oczywiście na DymarTubie z prawdopodobnie przygotowań. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.